Rozdział 16. Polowanie w pobliżu farmy Alana. Konie szły raźno po stepie. Obydwaj niefortunni łowcy emu skwapliwie korzystali w czasie jazdy z zapasów zabranych z obozu przez ich towarzyszy. W miarę jak zaspokajali pierwszy głód, nabierali lepszego humoru. Wiedzieli już przecież od Smugi, że Wilmowski nie miał im za złe samodzielnej wyprawy. Wesoło pokpiwali z siebie, wspominając niepokój, jaki ogarnął ich na widok podążających za nimi krajowców. Ho, ho, pan Bosman ledwo już powłóczył nogami, ale gdy tylko spostrzegł tropiących nas krajowców, to maszerował tak szybko, że nie mogłem za nim nadążyć, dogadywał Tomek marynarzowi. Dobrze pamiętasz, tak było naprawdę. Obawiałem się, żebyś przypadkiem nie popsuł panu Clarkowi interesu, mruknął Bosman, zerkając na chłopca. Co też pan opowiada? Teraz próbuje się pan wykręcić sianem, oburzył się Tomek, nie podejrzewając podstępu. Niech się zamienię w wieloryba, jeśli kłamie. Przypomniałem sobie historię 5 królików przywiezionych przez pierwszych osadników do Australii. A co króliki mają wspólnego z tym wszystkim? Właśnie, że mają, bo wbrew intencjom kolonistów tak się rozmnożyły, iż zaczęły wyjadać trawę konieczną do hodowli owiec. Jakbyś teraz ty, brachu, ze strachu zgubił na stepie trochę cykorii, to znów mogłoby się stać nowe nieszczęście. Czy wyobrażasz sobie, co by nastąpiło, gdyby twoja cykoria rozpleniła się tutaj i wyparła trawę? Przecież owce by pozdychały z głodu. Jak pan może tak mówić? Oburzył się Tomek. A kogo to musiałem pocieszać tam, w Parowie, podczas burzy piaskowej? A to wykrętne chłopaczysko, śmiał się Bosman. No, pal cię licho, kręcisz językiem jak kołowrotkiem. Ale my tu gadu gadu, a nie zapytaliśmy nawet, jak też udały się naszym kumplom łowy na emu. Uwaga panowie, nasi przyjaciele zabierają się teraz do nas, zawołał Smuga. Jeżeli jesteście bardzo ciekawi wyników naszego polowania, to mogę was pocieszyć, że i nam z początku szczęście nie dopisywało. Mieliśmy za mało wierzchowców nadających się do pościgu za emu. Większość jeźdźców mogła uczestniczyć jedynie w nagonce. Czarownice australijscy robili co mogli, aby nam pomóc. Pamiętacie chyba ich tańce przed łowami na kangury, którymi pragnęli zapewnić sobie przychylność duchów. Otóż podczas polowania na emu najstarszy czarownik codziennie przed wschodem słońca rysował na piasku australijskiego strusia. Dopiero trzeciego dnia pierwszy błysk słońca musnął wcale udany rysunek, co miało oznaczać, że duch łaskawie sprzyjał naszym zamierzeniom.
Krajowcy zaledwie to usłyszeli, zaraz wpadli w doskonały nastrój. Z wielką werwą zabrali się do łowów, wskutek czego jeszcze tego samego dnia schwytaliśmy jedną parę ptaków. W pościgu za nimi oddaliliśmy się znacznie na północ. Załadowywaliśmy już emu na wóz, gdy Tony uprzedził nas o nadciągającej burzy piaskowej. Natychmiast ruszyliśmy w drogę powrotną, lecz mimo to nawałnica przychwyciła nas w stepie. Jechaliśmy wzdłuż skalistego pasma wzgórz, które osłaniało trochę przed uderzeniami gorącego wichru. Wtedy właśnie, zupełnie nieoczekiwanie, z bocznego wąwozu wybiegły prosto na nas cztery strusie. Musiały uciekać z daleka, ponieważ osaczyliśmy je bez większych trudności. W ten sposób zakończyliśmy łowy schwytaniem 6 emu. Teraz są już w obozie. Założyłbym się o butelczynę rumu, że były to te strusie, które skryły się przed nami w pagórkach imitujących góry, wtrącił Bosman. A to wspaniały zbieg okoliczności, przytaknął Tomek. W ten sposób, mimo woli, przyczyniliśmy się do pomyślnego zakończenia polowania. Jak z tego wynika, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, sentencjonalnie dodał Bosman. Może i tak było. Według wszelkiego prawdopodobieństwa znajdowaliśmy się w pobliżu wąwozu, który posłużył wam za schronienie przed burzą piaskową, potwierdził Smuga. Wszystko dobre, co się dobrze kończy, rezonował Bosman. Pognajmy szkapy, wkrótce będzie wieczór. Po zapadnięciu zmierzchu wierzchowce zwolniły tempo biegu. Szły teraz stępa. Tomek, kołysząc się w siodle, był coraz bardziej senny. Zaczął pochylać się w kierunku szyi konia, jakby bił pokłony przed wschodzącym księżycem. Do obozu dotarli późną nocą. Tomek, pokrzepiony drzemką w czasie jazdy na koniu, postanowił nie kłaść się spać przed powrotem ojca. Nie musiał długo czekać. Niecałą godzinę później wrócił do obozu Wilmowski wraz z Bentleyem. Wilmowski cieszył się szczęśliwym zakończeniem niebezpiecznej przygody syna. Wszyscy zasiedli wokół ogniska do wieczerzy. Tomek jeszcze raz opowiedział przebieg niefortunnego polowania na emu. Rozweselili się, słuchając zabawnych komentarzy Smugi. To też nic dziwnego, że niemal o świcie udali się na zasłużony odpoczynek. Tomek przebudził się dopiero około południa. Usłyszał ożywione głosy w obozie. Wyjrzał z namiotu. Towarzysze jego ładowali skrzynię z emu na wozy. Natychmiast zapomniał o zmęczeniu. Pobiegł przyjrzeć się strusiom. Zajrzał do jednej z klatek. Olbrzymie ptaszysko spojrzało na niego wielkimi, wyłupiastymi oczami, przebierając nogami jak baletnica. Za chwilę wozy wyruszyły w drogę do farmy. Tomek oczywiście pocieszył się myślą, że na statku będzie jeszcze miał okazję obserwować emu. Z zapałem zaczął pomagać w zwijaniu obozu. Jeszcze tego samego dnia wszyscy uczestnicy wyprawy powrócili na farmę Clarka.
Nie tracąc czasu, rozpoczęli przygotowania do przetransportowania schwytanych zwierząt na aligatora. Do stacji kolejowej w Wilkanii kangury, emu i dingo miano przewieźć na wozach, a stamtąd koleją bezpośrednio do Port Augusta. Od powrotu na farmę Tomek niecierpliwie oczekiwał odjazdu. Tęsknił za zmianą i nowymi przygodami. Z entuzjazmem przyjął rozkaz wyruszenia w drogę. Chcąc jak najwięcej dowiedzieć się o okolicach, do których zdążali, podjechał na swym pony do Bentleya. Na jakie zwierzęta będziemy teraz polowali? Zagadnął. Postaramy się wytropić szare kangury, które są bardziej wojownicze od dotychczas schwytanych czerwonobrunatnych. Żyją one w lesistych okolicach, w pobliżu strumieni. Znajdziemy tam również niedźwiadki koala, lisy workowate, kolczatki, jadowite węże tygrysy oraz jaszczurki molochy, których ciała okryte są wyrostkami skóry sterczącymi na głowie jak rogi. W górach ciągnących się wzdłuż całego wschodniego wybrzeża zakończymy łowy polowaniem na skalne kangury, odparł Bentley. Jak z tego wynika, pożegnaliśmy się już ze stepem, stwierdził Tomek nie bez pewnej satysfakcji. W każdym razie pas stepu oddzielający Wilkanię od terenów zalesionych przebędziemy pociągiem. W ten sposób unikniemy długiej, męczącej jazdy konnej. Dopiero przez stepy parkowe i rozległe przestrzenie buszu ruszymy dalej wozami. Co to jest busz? Zaciekawił się Tomek. Jest to swoisty rodzaj lasu, bardzo charakterystyczny dla Australii. Nie ma on nic wspólnego z lasami całej kuli ziemskiej. Wśród wysokich drzew rośnie niezmierne bogactwo wiecznie zielonych małych drzewek i krzewów. Do buszu przylegają zazwyczaj obszary pokryte skrubem, który, jak już wiesz, stanowią skarłowaciałe eukaliptusy i akacje. Ciszę panującą w buszu przerywa jedynie krzyk papug lub szelest pełzających gadów. Taki las na pewno nie będzie mi się podobał, orzekł Tomek. Nie bądź tego zbyt pewny, zwłaszcza noce są tam pełne niezwykłego czaru. Niektórzy ludzie z własnej woli spędzają w buszu większą część swego życia. Zwiemy ich tutaj bushmenami. Znajdziesz wśród nich zawiedzionych w swych nadziejach poszukiwaczy złota oraz ludzi, którzy co pewien czas wyjeżdżają z miast w poszukiwaniu przygód na łonie natury. Czym oni znów tak się zachwycają w tym lesie? Zapytał Tomek. Nie jest to łatwe do wytłumaczenia. Początkowo trudno się przyzwyczaić do buszu. Przerażają w nim niezmierzone przestrzenie, brak ludzi, trudności i niebezpieczeństwa życia na pustkowiu. Po pewnym jednak czasie ten właśnie bezkresny gąszcz zaczyna przyciągać człowieka do tego stopnia, że trudno mu żyć bez niego i pragnie stale w nim przebywać. Jest to jakby zew buszu.
Wydaje mi się to bardzo dziwne, powątpiewająco odezwał się Tomek. Już pierwotni mieszkańcy Australii ulegali czarowi buszu. W związku z tym powstała wśród nich pewna legenda. Otóż według podań krajowców w obłokach żyje czarodziejka, która niekiedy przybywa na ziemię, niesiona na liściach przez powiew wiatru. Czarodziejka ta nad obszarami buszu zwołuje naradę duchów. W tym czasie, snując niewidzialną nić, przywiązuje nią do siebie coraz więcej ludzi. Gdy człowiek omotany przędziwem opuści busz, odczuwa nieukojoną tęsknotę, dopóki doń nie powróci. Musisz uważać, Tomku, aby i ciebie nie spotkała podobna przygoda. Nie chciałbyś już wtedy opuścić Australii. Tomek spojrzał na Bentleya i odezwał się cicho. Kto wie, może takie czarodziejki istnieją naprawdę. I to nie tylko w Australii. W każdym razie Bosmanowi Nowickiemu, mojemu ojcu i mnie nic tu od nich nie grozi. Czarodziejka unosząca się nad Warszawą dawno już omotała nas swoją nicią. Bentley zadumał się. Jestem ciekaw, czy spotkamy buszmenów, przerwał Tomek milczenie. Będziemy wędrowali w pobliżu terenów złotonośnych, odparł Bentley. Wielu niefortunnych poszukiwaczy złotego runa przecież gnęło się w buszmenów. Możliwe więc, że się z nimi zetkniemy. Chciałbym tak jak Strzelecki znaleźć w Australii złoto, szepnął Tomek. A co byś z nim zrobił? Zapytał Bentley z uśmiechem. Zaraz założyłbym w Warszawie piękny ogród zoologiczny, powiedział Tomek bez namysłu. Na podobnych rozmowach szybko schodził im czas. Zanim Tomek zdążył się znudzić jazdą przez step, ujrzał domy Wilkanii. W ciągu dwóch następnych dni zwierzęta wraz ze swoją eskortą odjechały do Port Augusta. Pozostali łowcy wsiedli do pociągu odchodzącego na południowy wschód. Tomek mógł do woli przyglądać się krajobrazowi, którego malowniczość, im dalej jechali na południe, wciąż się zmieniała. Rzadko rozsiane kępy drzew i krzewów pokrywały rozległy step. Roślinność była tutaj jednak bujniejsza i bardziej różnorodna. Częściej też można było zaobserwować wielkie stada owiec i bydła rogatego pasące się spokojnie na równinie. Po 36-godzinnej jeździe łowcy wysiedli z pociągu na stacyjce w Forbes, małej górniczej mieścinie położonej jakby na linii stanowiącej podstawę trójkąta utworzonego przez rzekę Murrumbidgee i jej dopływ Lachlan. Na wschód od miasteczka, u stóp wysokich pagórków porosłych lasem, rozciągały się zielone pola. W kierunku zachodnim leżała kraina mirażu i wielkiej posuchy, a zarazem bezmiernych pastwisk, których wartość zależała od obfitości kapryśnych deszczów. Na tych właśnie pastwiskach australijscy hodowcy wypasali swe stada, bogacąc się w ciągu kilku lat, jeżeli deszcze nie skąpiły wody, lub też tracąc wszystko w razie posuchy.
Łowcy bez zwłoki ruszyli na południowy zachód od Forbes. Wkrótce zagłębili się w step przerywany od czasu do czasu skrubem lub buszem. W pobliżu małego strumyka Tony wypatrzył ślady leśnych szarych kangurów. Wilmowski polecił wobec tego rozbić obóz nad strumyczkiem płynącym wśród rozległego buszu, który w tej okolicy częściowo zmieniał się w niski skrub. Przed rozłożeniem namiotów łowcy uważnie przeszukali okoliczne krzewy, aby uchronić się od jadowitych wężów, mających tam często swoje legowiska. Tego jeszcze dnia Tony ustalił miejsce wodopoju szarych kangurów. Tomek z zadowoleniem przyglądał się przygotowaniom do łowów. Ze względu na to, że kangury żerują w nocy, miało ono rozpocząć się o świcie. Było jeszcze ciemno, a tymczasem w obozie już siodłano konie. Przy świetle księżyca Wilmowski podzielił jeźdźców na dwie grupy. Jedna z nich, jadąca z krajem buszu, miała dotrzeć do wodopoju, druga otrzymała polecenie przeprawienia się na sąsiedni brzeg strumyka, by po zatoczeniu koła osaczyć kangury i uniemożliwić im ewentualną ucieczkę. Tomek wraz z ojcem należeli do drugiej grupy. Zaledwie znaleźli się na przeciwległym brzegu, pognali galopem, chcąc równocześnie z pierwszą grupą dotrzeć na wyznaczone stanowisko. Wkrótce Tony, jadący na czele, zatrzymał konia. Wodopój jest już blisko, oznajmił. Pójdę pieszo sprawdzić, czy są teraz przy nim kangury. Dopiero po godzinie bezszelestnie wynurzył się z krzewów i oznajmił, że kilka szarych kangurów żeruje na brzegu strumyka. Musimy poczekać do wschodu słońca, ponieważ przy zwodniczym świetle księżyca nie można liczyć na powodzenie, powiedział Wilmowski, a po chwili dodał z niepokojem. Czy kangury nie oddalają się przed świtem od wodopoju? Nie będzie tak źle, zaraz wstanie dzień, odparł Tony. Zsiedli z koni. Wokoło panowała bezmierna cisza. Wydawało się, iż cała natura pogrążona była w głębokim śnie. Naraz rozległ się cichy dźwięk dzwonka. Bydło pasie się w pobliżu, szepnął Tony. Przodownik stada zawsze ma dzwonek na szyi. Dziwne, że kangury przebywają w pobliżu stada domowego, zauważył Wilmowski. Czy na pewno je widziałeś? Kangury lubią dobrą, słoną trawę, zapewniał Tony. Bydło ich nie płoszy. W pobliskich krzewach rozbrzmiał przeraźliwy krzyk, jakby ginącego zwierzęcia. Tomek odruchowo przytulił się do głowy swego wierzchowca. To pelikan, wyjaśnił Tony. Zaraz będzie dzień. Do wschodu słońca żaden głos już nie zakłócił martwej ciszy. Wkrótce świt zaróżowił niebo na horyzoncie. Ledwie błysk dnia rozproszył mrok nocy, jakby na dane hasło papugi wszczęły w pobliżu buszu oszołamiający wrzask. Teraz prędko, na konie, zawołał Tony. Dosiedli wierzchowców. Z miejsca ruszyli z kopyta w kierunku wodopoju.
W przeciągu kilku minut byli już przy strumyku, na którego przeciwległym brzegu pasły się trzy duże kangury. W porównaniu z uprzednio schwytanymi mogły uchodzić za olbrzymy. Zaskoczone widokiem jeźdźców stanęły na tylnych łapach w niemym zdziwieniu. Wilmowski wystrzałem w górę dał hasło do rozpoczęcia polowania. Od strony buszu rozległ się donośny krzyk. To druga grupa jeźdźców ruszyła w kierunku kangurów, które w tej chwili zaczęły panicznie uciekać. Biegły ociężale po nocnej, obfitej uczcie, podczas gdy wypoczęte konie mknęły jak strzały wypuszczone z łuku. Łowcy szybko zbliżyli się do kangurów, osaczając je półkolem. Wilmowski, Smuga oraz pracownicy przysłani przez Hagenbecka umieli się posługiwać lassem, to też trzymali w rękach przygotowane do rzutu arkany. Smuga wysforował się na czoło pościgu. Szybko zbliżył się na kilkanaście metrów do jednego z kangurów, podniósł do góry prawą rękę z lassem i zataczając nim nad głową koła, nabierał rozmachu. Arkan śmignął w powietrzu. Pętla opasała zwierzę. Silne szarpnięcie omal nie przewróciło konia i jeźdźca. Trzech najbliższych łowców pospieszyło Smudze z pomocą, a reszta pomknęła za uciekającymi kangurami. Dwa olbrzymie szare kangury w obliczu groźnego niebezpieczeństwa wykazały wiele odwagi. Kiedy ujrzały klęskę swego towarzysza, pierzchły w przeciwne strony, zmuszając tym samym pościg do rozdzielenia się również na dwie grupy. Bentley, Wilmowski i Tomek pognali razem za wspaniałym kangurem. Pierwsi dwaj zaczęli osaczać go z boków, podczas gdy Tomek pędził tuż za nim. W końcu kangur zorientował się, że nie zdoła umknąć prześladowcom. Wilmowski z rozmachem rzucił lasso. Czujne zwierzę pochyliło się w tej chwili w olbrzymim skoku. Zdradziecka pętla prześlizgnęła się tylko po jego grzbiecie. Teraz kangur śmignął przed koniem Wilmowskiego i pobiegł w kierunku pobliskiego lasu. Przystanął przy dużym drzewie gumowym, którego pień w dolnej części wypalony był niemal do połowy przez dawny pożar buszu. Łowcy zatrzymali konie tuż przed zwierzęciem. Z podziwem spoglądali na wspaniałego kangura, który mimo beznadziejnej sytuacji nie rezygnował z walki. Wyprostowany na tylnych łapach, oparł się plecami o pień gumowca, obrzucając przeciwników czujnym wzrokiem. Jego przednie, krótsze łapy drgały nerwowo, gotowe do odparcia lub zadania ciosu. Tomkowi zaimponowała odwaga oryginalnego wojownika. Gdyby to od niego zależało, pozwoliłby mu w nagrodę za męstwo skryć się w pobliskim gąszczu. Doświadczony w takich sytuacjach Bentley nie poddał się nastrojowi swych towarzyszy. Zeskoczył z konia z arkanem w ręku i przywołał Wilmowskiego do pomocy. Podał mu jeden koniec sznura, a następnie sam obiegał drzewo dookoła, opasując w ten sposób zwierzę, daremnie usiłujące zrzucić więzy. Po kilku minutach kangur stał przywiązany do drzewa.
Dobrze się złożyło, że w pobliżu nie ma jeziora lub większego bajora wypełnionego wodą. W czasie pościgu szare kangury potrafią chronić się w wodzie, wynurzając na powierzchnię jedynie głowę i przednie łapy. Wtedy nawet psy używane do polowania są bezsilne. Kangur dzięki swemu potężnemu wzrostowi na znacznej głębokości przystaje na tylnych łapach i uderzeniami przednich skutecznie broni się przed kilkoma pływającymi wokół niego psami, wyjaśnił uradowany Bentley. W tej chwili nieznany jeździec zbliżył się do łowców. Był to wysoki mężczyzna, ubrany jak większość australijskich osadników. Uchylił kapelusza o szerokich kresach i odezwał się uprzejmie. Witam panów i winszuję zręczności. Radzę zaoszczędzić sobie wszelkiego trudu i po prostu zastrzelić tego szkodnika. Nie mamy zamiaru zabijać tak wspaniałego zwierzęcia, oburzył się Wilmowski. Zabierzemy je ze sobą do Europy. Czyżby panowie trudnili się łowieniem zwierząt? Zdziwił się nieznajomy. Zgadł pan, potwierdził Wilmowski. Łowimy zwierzęta do ogrodów zoologicznych. Mój towarzysz, pan Bentley, jest dyrektorem ogrodu zoologicznego w Melbourne. Bardzo mi przyjemnie panów poznać, odparł nieznajomy. Jestem Alan. Moja farma hodowlana znajduje się nieopodal. Zrobią nam panowie wielką przyjemność, odwiedzając nas na tym pustkowiu. Żona moja ucieszy się wizytą panów. Łowcy przywitali się z Alanem, a Tomek nie omieszkał zaraz zadać mu pytania. Dlaczego nazwał pan tak odważne zwierzę szkodnikiem? Nie przeczę, że szare kangury są bardzo wojownicze i odważne. Niemniej mnożą się tutaj zbyt szybko. Zjadają moim stadom doskonałą trawę. Od kiedy krajowcy i dingo wynieśli się dalej na zachód, kangury pojawiają się jak grzyby po deszczu. To też między osadnikami a kangurami toczy się stale zażarta walka. Jeżeli my ich nie wytępimy, to one w krótkim czasie nas stąd wygnają, wytłumaczył Alan. No, ten kangur nie będzie panu więcej szkodził, wtrącił Wilmowski. Wydaje mi się, że nadjeżdżają towarzysze panów, zauważył Alan. Był to Bosman Nowicki i Smuga. Zeskoczyli z koni. Wilmowski przedstawił ich Alanowi, który zaraz ponowił zaproszenie. Teraz musimy się zająć złowionymi kangurami, poinformował go Wilmowski. Nasi towarzysze również schwytali jedno zwierzę. Należy je przetransportować do pobliskiego obozu. Jutro jednak odwiedzimy pana z prawdziwą przyjemnością. Oczekujemy panów. Moja farma leży w dole strumienia, tuż na skraju zarośli, dodał Alan, po czym odjechał w kierunku domu. Niebawem przybył wóz z dużymi klatkami. Kangur bronił się z uporem przed zamknięciem, lecz łowcy wspólnymi siłami umieścili go w skrzyni i załadowali na wóz. Taki sam los spotkał kangura schwytanego przez Smugę.
Łowcy powrócili do obozu. Resztę dnia spędzili na omawianiu planu na najbliższe dni. Wieczorem, wkrótce po ułożeniu się do snu, usłyszeli tentent konia. Wszelkie odwiedziny na australijskich bezdrożach należą do rzadkości, to też zaintrygowani zerwali się z posłań. Dorzucili chrustu do gasnącego ogniska. Jeździec ostro osadził konia tuż przy namiotach. Był to Alan. Wzburzenie malujące się na jego twarzy uprzedziło łowców, że przybył z jakąś nieprzyjemną wiadomością. Przeszkodziłem panom w odpoczynku, lecz niestety jestem zmuszony prosić o pomoc, powiedział Alan jednym tchem. Moja 12-letnia córeczka Sally jeszcze przed południem wyszła z domu i do tej pory nie wróciła. Bawiła się w pobliżu zarośli. Zapewne zabłądziła w skrubie. Musimy przetrząsnąć rozległy teren, żeby ją odnaleźć. Łowcy, nie czekając dalszych wyjaśnień, zaczęli szybko ubierać się. Alan powstrzymał ich, mówiąc: poszukiwania rozpoczniemy dopiero o świcie. W tej chwili moi pracownicy powiadamiają najbliższych sąsiadów o wypadku. Dopiero nad ranem zbierze się tylu mężczyzn, aby można było skutecznie przeszukać okoliczny skrub. Po ciemku nie zdołalibyśmy odnaleźć dziecka. Proszę panów o przybycie na farmę przed samym świtem. Tony orientuje się w tej okolicy dość dobrze. Pomogę razem z nim w powiadomieniu osadników, zaproponował Smuga. Jeżeli jest pan pewny, że nie zabłądzicie, to mogliby panowie udać się na farmę państwa Brown, którzy mieszkają o 15 kilometrów stąd, odparł Alan. Większość drogi do nich ciągnie się wzdłuż skrubu. Wyjaśnię to panom w drodze na moją farmę. Resztę panów proszę o przybycie przed świtem. Tony i Smuga ubrali się szybko, dosiedli koni. Odjechali razem z Alanem. Bosman Nowicki, zdziwiony postępowaniem farmera, zapytał, czy on ma dobrze poustawiane wszystkie klepki w łepetynie? Jak można odkładać poszukiwanie zaginionego dziecka do rana? Postępowanie Alana nie jest pozbawione słuszności, zaoponował Bentley. Zaginięcia dzieci zamieszkałych w pobliżu buszu lub skrubu zdarzają się u nas dość często. Z tego powodu osadnicy mają doświadczenie w prowadzeniu poszukiwań. Może pan być pewny, że Alan sam przetrząsnął już położone najbliżej farmy zarośla, zanim zwrócił się o pomoc. W tym czasie wiadomość o zaginięciu podawana jest z osiedla do osiedla. Wszyscy mężczyźni natychmiast przerywają wszelkie zajęcia, by wziąć udział w poszukiwaniach. Żaden mieszkaniec Australii nie uchyliłby się od udzielenia pomocy sąsiadowi w takiej sytuacji. Do świtu ściągną licznie farmerzy i wspólnymi siłami przeszukają zarośla. W nocy na pewno nie udałoby się odnaleźć dziewczynki. Co najwyżej jeszcze kilka osób mogłoby zabłądzić w gęstwinie. Przecież ta Sally musi być bardzo przerażona swoim położeniem, denerwował się Tomek.
Oczywiście, że nie jest to dla niej przyjemne, przyznał Bentley. Mimo to należy wziąć pod uwagę, że dzieci zamieszkałe od urodzenia w pobliżu buszu przyzwyczajają się do niego. Noce w lesie nie są znów tak straszne od chwili, gdy dingo wyniosły się z tych okolic. Co ona zrobi, jeśli wąż do niej podpełznie? Zapytał Tomek, który sam się wężów obawiał. To prawda, że jest ich tutaj bez liku, odparł Bentley. Na szczęście ukąszenia nie zdarzają się zbyt często. Nawet dzieci osadników wiedzą, że jedynym ratunkiem jest wtedy wycięcie nożem miejsca zakażonego jadem. No, szanowny panie, możliwe, że australijskie pędraki nie przestraszą się w lesie byle krzaka, ostro powiedział Bosman Nowicki. Ale nie gadaj pan takich głupstw za przeproszeniem. Nigdy nie uwierzę, aby 12-letnia dziewczynka wyrżnęła sobie sama kawałek ciała. Jeśli natomiast teraz nie możemy w niczym pomóc tej bieduli, to kimnijmy się trochę. Bosman ma słuszność, gadaniną nic nie zwojujemy, poparł go Wilmowski. Lepiej nabierzmy sił przed poszukiwaniami. Po raz drugi tego wieczoru łowcy udali się do namiotów. Tomek długo nie mógł zasnąć. Rozmyślał o zaginionej Sali. Przypomniała mu się opowieść Bentleya o sławnym podróżniku strzeleckim, który sam omal nie zginął w morderczym skrubie. Zaraz też poczuł zimne mrowie, wędrujące po plecach na samą myśl o straszliwym losie biednej dziewczynki. Usnął bardzo późno, lecz razem z towarzyszami zerwał się z posłania przed świtem. Natychmiast zaczął siodłać swego pony. Tomku, lepiej zostań w obozie, zwrócił się do syna ojciec, widząc jego podniecenie. Jestem tego samego zdania, poparł go Bentley. Nie znasz okolicy, Tomku. Łatwo możesz stracić orientację w rozległym skrubie. Po nieprzespanej nocy Tomek nie miał zbyt wielkiej ochoty do włóczęgi po gęstwinie, ale uwagi opiekunów podrażniły jego dumę. Odparł więc zaraz. Ostatecznie mogę z wami nie wchodzić w skrub, ale przydam się chyba na farmie, skoro wszyscy dorośli wyruszają na poszukiwania. Może i masz słuszność, przyznał Wilmowski. Musisz mi przyrzec, że nie zrobisz żadnego głupstwa. Dość już będzie kłopotu z odszukaniem małej Sali. Och, z całą pewnością nie zrobię głupstwa, mruknął Tomek niechętnie, ponieważ nie lubił, gdy żądano od niego podobnych przyrzeczeń. Wilmowski wyznaczył dwóch marynarzy do pilnowania obozu, po czym reszta członków wyprawy dosiadła koni i pognała do farmy Alanów. Zastali tam już Smugę i Toniego oraz około 20 mężczyzn zamieszkałych w okolicy. Natychmiast omówili wspólnie plan poszukiwań. O świcie obława ruszyła w gęstwę skrubu, rozciągając się w długi łańcuch.